O kurwa.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. siedem złotych. Okej, Donate jednak działa dłoń z gestem okej.
<laughs> Dłoń z gestem, okej. Dzięki, Zezol, dzięki. Nareszcie ktoś inny wysyła mi donaty niż Bartokso. Dziękuję, Zezol. Dawajcie serduszka dla Zezola na czacie. Nice, nice. Dzięki, Zezol. Nie, nie, nie ugramy tego, nie ugramy. Ich jest więcej. Ja pierdolę.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. dwanaście złotych. Parkour mistrz.
Parkour mistrz. <laughs> Dzięki, Zezol, dzięki, dzięki. Zezol, kurde, jak ty chyba zaraz do topki będziesz chciał się wbijać. Ile Zezol już wysłał? Czekajcie, cztery. Potem było siedem, co nie? Czyli razem to jest już jedenaście. Teraz dwanaście, to dwadzieścia trzy złote. Zezol, jeszcze drugie tyle i się wbijesz do mnie do topki. Do top pięć. Kurde. Ale wariat z Zezola. Ile mamy łapek w górę pod live'em? Ja pierdolę!
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. dwadzieścia jeden złotych. Spróbuję hech.
Kurwa! Chłop lepszy co... Chłop robi bardziej niż Bartokso mnie na hajs. Naprawdę. <laughs> Zezol, co, co do topki chce się załapać, nie wierzę. On się już załapał, Zezol, czy jeszcze nie? Kto jest w topce? Pią- piąty. Piotruniuś. Co jest, kurwa?
Bartokso. trzydzieści złotych. Zezol, chcesz wojnę, bo ja z trzecia z kimś powalczę na donatę buźka mrugająca okiem.
Co jest? Chłopy, co wojnę donate'ów będą u mnie robili. Ja pierdolę. Nie wierzę. Ej, ale że ryly? Wojna donate'ów u mnie? Ej, ja się boję. Już pięć godzin mam. Nie. Ja myślałem, że dzisiaj będę miał krótszego live'a, naprawdę. A, no nie, nie idę tędy, nie idę tędy. Pierdzielę. Hajs dla wszystkich.
Now make it rain on 'em.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. trzydzieści pięć złotych. Nie no num.
Ja pierdolę. Co jest? Kurwa. Co jest? Jacy wy popierdoleni jesteście, serio mówię. Bo Bartoksa wysłał chyba... Zezol wysłał dwadzieścia jeden.
Mam dużo pieniędzy, na sępach sto tysięcy, bez jarania zioła nie wytrzymam dwóch miesięcy.
Ja pierdolę!
Mam dużo pieniędzy, na sępach sto tysięcy, bez jarania zioła nie wytrzymam dwóch miesięcy.
Bartokso. sto złotych. Radzę się poddać.
Co ludzie robią w ogóle?
Now make it rain on 'em.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. dwadzieścia jeden złotych. Może gest V.
Chyba zlagowało na chwilę streama. Oj, Zezol, Bartokso cię przebił, póki co. Ja pierdolę sto złotych. O.
Śmieszę kakatymon. jeden złoty. Masz przepierdolone X D D D. Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Poddaje się niepowodzenie.
Ja pierdolę. Nie no, z tego będzie odcinek. Z tego będzie odcinek. Co jest, kurwa?
Bartokso. pięćdziesiąt złotych. Na pewno chcesz walczyć?
Co jest? osiemnaście godzin, ja tu tyle nie będę siedział. Ja tu tyle nie będę siedział, co jest? osiemnaście...
Now make it rain on 'em.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. trzydzieści pięć złotych. Kciuk w dół nie.
Ah. Ja, ja, już, ja, <laughs> ja już nie mam słów. Ja już nie mam słów, naprawdę. Co wy odpierdalacie, to ja... Mi, mi się to w głowie nie mieści. dwadzieścia godzin. Ja mam jedna złotówka to trzy minuty. Co by miał gezer?
Bartokso. czterdzieści złotych. Buźka bez wyrazu.
Buźka bez wyrazu. trzysta złotych, trzysta złotych w trzynaście minut? trzysta cztery... Ja pierdolę. Zarobiłem trzysta dwadzieścia dwie godziny. dwadzieścia dwie godziny i pół. Nie, byłbym chamem, gdybym z tego nie zrobił odcinka, naprawdę. Będzie odcinek. Będą ka-, będą wszystkie donaty na odcinku, wszystkie. Eee, midy czy na A? Na A. Nasz spawn.
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. dwadzieścia pięć złotych. Ale że ty bogaty.
Ale że ja bogaty jestem. Ej, naprawdę, ja, <laughs> ja ogólnie każdemu, kto mnie ogląda, radzę zostać, bo będzie losowanie na sto robuxów. Nie no, takie grube donaty, że ja muszę coś z tym zrobić. Wiecie, do dwóch dni live? Tak, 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 tak. Żebym się chyba wykończył, co nie?
Mam dużo pieniędzy na zębach sto tysięcy.
Ja pierdolę!
Bez jarania zioła nie wytrzymam dwóch miesięcy. Mam dużo pieniędzy na zębach sto tysięcy. Bez jarania zioła nie wytrzymam dwóch miesięcy.
Bartokso. dwieście złotych. Ja się nie poddam.
A few moments later.
Ała. E, nie, że ała w grze, tylko ała w realu, moja głowa. O kurde. O kurwa. Po-, powiem wam tyle. Grubo. Jak go nie mogę zabić? Jestem i tak top jeden, no ja bym pio-,
Pyl podkreślenie zezol podkreślenie pyl et. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Aha.
Aha. W tym momencie nie wiem, co w ogóle mam powiedzieć, naprawdę. Naprawdę. Ej, ja mam takie pytanie. O, nice, headshot. A to jest bardzo możliwe. Pam paraki meteram beteram. Tu, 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 tu.
Bartokso. jeden złoty. Co pieniążki się skończyły?
<laughs>